Cześć Wam. Kiedy miałem roczek, a było to dawno temu, na świat przyszła pierwsza generacja Mazdy MX-5. To był rok 1989. W USA była sprzedawana pod nazwą Miata, a w Japonii Eunos Roadster. Od tamtego czasu MX-5 doczekała się czterech generacji. Ta, którą tu widzicie, jest sprzedawana od 2014 roku. Niewątpliwie MX-5 to najpopularniejszy roadster na całym świecie. W 2016 roku został sprzedany milionowy egzemplarz, a więc jest to naprawdę rewelacyjny wynik. Jeśli chodzi o poprzednie generacje, nawet ta trzecia, która miała kilka faceliftingów, jakoś średnio przykuwały moją uwagę. Aktualna generacja potrafi odwrócić moją głowę, a nawet nie tylko głowę, tylko całego mnie, po to, żeby zawiesić oko na tym fajnym roadsterze. MX-5, którą tutaj widzicie obok mnie, posiada taki minimalistyczny, futurystyczny design. Minimalistyczny, ponieważ wszystko, co niezbędne, znajduje się na pokładzie. Futurystyczny, ponieważ wszystkie te nakreślone linie są takie ostre, zadziorne, nowoczesne. Niewątpliwie wszystko tutaj do siebie pasuje, proporcje są idealne, nawet rozkład masy to 50 na 50. Z przodu mamy tutaj na środku przedniego tego zderzaka gigantyczny logotyp marki Mazda, dość ciekawie wkomponowane przednie lampy, a niżej sporych rozmiarów wlot powietrza. Patrząc na Roadstera z boku od razu dostrzegamy niewielki, bardzo krótki zadek. Mamy tutaj także niewielkie drzwi. Wszystko po to oczywiście, żeby zmniejszyć masę pojazdu. Co ciekawe, w stosunku do poprzedniej generacji została ona pomniejszona o około 100 kg. Z przodu mamy, powiedzmy, długą maskę, do tego ciemne felgi 17-calowe o dość ciekawym wzornictwie. Mamy tutaj także ciemny dach z brezentu. Brezentowy dach dość łatwo i szybko można złożyć. Wystarczy dosłownie chwila, by mnie zmógł podczas deszczu. Pewnie gdyby to wszystko było elektryczne, po pierwsze zajęłoby to na pewno więcej czasu, po drugie ważyłyby wszystkie mechanizmy dużo, a przecież chodzi o odchudzenie masy, a nie jej zwiększanie. Złożyć dach można równie szybko, co go rozłożyć. Kilka sekund, może ze dwie i możemy cieszyć się otwartym niebem. Jeśli chodzi o tył, to mamy tutaj, powiedzmy, oczy z dochodzącymi od zewnątrz łezkami, które powstały, ja wiem, na skutek wiatru. Generalnie ta strona auta to jest chyba najładniejsza jego część. Niżej mamy podwójną końcówkę układu wydechowego. Te wszystkie kreski dość ładnie są nakreślone. Aby dostać się do bagażnika, możemy to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy to przycisk na kluczyku, pilocie w zasadzie. Drugi przycisk ukryty jest tuż nad tablicą rejestracyjną. Wystarczy go chwilę przytrzymać, zwolnienie blokady i już możemy zajrzeć do tego niewielkiego schowka.
Jest tutaj tylko 130 litrów pojemności, choć wydaje się, jakby było znacznie więcej, no ale umówmy się, jakieś takie poważniejsze zakupy nie wchodzą w grę, raczej tylko te śniadaniowe. Tutaj z boku taka mała ciekawostka, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony są takie, powiedzmy, niewielkie fartuchy, chlapacze, jak zwał, tak zwał. Na pewno to zapobiega nadmiarowi błota, czy też deszczu na tylnym zderzaku i nie tylko.
A teraz sprawdźmy, co znajduje się tam w środku. Kurczę, wygląda to teraz jak jakieś auto terenowe, a nie piękny roadster. System bezkluczykowy, wystarczy wcisnąć guzik, aby zamknąć lub otworzyć samochód. Gdy delikatnie uchylimy klamkę, opuszcza nam się szyba, jak to już standardowo bywa w kabrioletach. Tutaj mamy twardy element, niżej te boczki oraz podłokietnik bardzo ładnie nam się ugina pod naciskiem palcy. Niewielka skrytka, elektroniczne szyby, elektroniczne ustawienie lusterek. Gdy zajrzymy do środka, od razu rzucają nam się w oczy dwa najważniejsze przyciski. Wyłączenie trakcji oraz wyłączenie i-stop. Jest to system auto start stop. Fotele może nie wyglądają, ale skóra jest naprawdę miła w dotyku i podróż tym samochodem to czysta przyjemność. Nie ma tutaj jakiegoś dużego zakresu regulacji. Przód, tył, delikatnie do przodu, do tyłu. Także oparcie, a także delikatnie do góry oraz na dół siedzisko. Zaglądając dalej, dostrzegamy wysoki tunel, na którym znajduje się podłokietnik, w którym jest niewielka skrytka. Jakieś klucze do domu, do bramy powinny się zmieścić. Mamy tutaj uchwyty na napoje, kolejny schowek. Instrukcja od samochodu się zmieściła. No jeszcze z dwie książki wejdą, także tyle jeśli chodzi o schowki. Po stronie pasażera nie uświadczymy żadnego schowka. Wiecie, oszczędność kilogramów. Sprawdźmy, jak to wszystko wygląda tuż po starcie. System bezkluczykowy, więc od razu wciskamy przycisk. Tuż za kierownicą znajdują się analogowe zegary, duże, a najważniejszy z nich obrotościomierz jest największy, znajduje się po środku. Z prawej strony mamy prędkościomierz, z lewej kolejne wskazania, powiedzmy komputer pokładowy, ilość paliwa w baku, temperatura na zewnątrz, jak widać jest 2 stopnie. Przy nawet minus 12-14 jeździłem tym samochodem i system wentylacyjny jest na tyle fajnie zrobiony z tym ogrzewaniem, że nigdy nie zmarzłem.
Komputer pokładowy, standardowe funkcje. To wszystko tutaj jest twarde, jednak jak widzieliście, auto ma prawie 18 tysięcy przebiegu, a nic tutaj nie piszczy, nie trzeszczy, więc jest tak, jak powinno być. Wyświetlacz sporych rozmiarów, możemy wszystko obsługiwać za pomocą smyrania palcem po ekranie. Jednak gdy jesteśmy w ruchu, funkcja smyrania jest niedostępna, a zostaje nam tylko druga opcja, czyli sterowanie wszystkim za pomocą tego pokrętła i tych tutaj przycisków. Pod wyświetlaczem awaryjne, dość ładne nawiewy, takie typowe od Mazdy, ładnie to wygląda. Niżej znajdziemy pokrętła, sterowanie klimatyzacją, nawiewami. Podgrzewane są fotele, zarówno ten po stronie pasażera, jak i kierowcy. Trzystopniowy zakres podgrzewania. Niżej znajdziemy wyjście USB, wyjście AUX oraz powiedzmy trzeci schowek, skrytkę, półkę. Wprawdzie mieści się tutaj smartfon, to wszystko jest takie gumowe, więc nic tutaj się nam nie ślizga. Po stronie pasażera, jak już wcześniej wspominałem, nie uświadczymy schowka. W nasłonecznikach nie zabrakło lusterek, zarówno po stronie pasażera, jak i po stronie kierowcy sztuk jedna. Źródło światła tutaj przy lusterku jedno, ale to na tyle niewielka kabina, że nie potrzeba tutaj żadnych fajerwerków.
Mazda MX-5 dostępna jest dwoma silnikami benzynowymi. Albo jest to 1,5 130 koni lub taki jak w mojej testówce 2.0 160 koni, który także posiada 200 Nm. Sprint do setki temu autu z tylnym napędem zajmuje nieco ponad 7 sekund, dokładnie 7,3. Nieco ponad 1000 kg wagi, świetny silnik oraz rewelacyjna skrzynia biegów. To te trzy cechy sprawiają, że to auto naprawdę dostarcza sporo frajdy z jazdy. Jeśli chodzi o skrzynię, biegi wchodzą bardzo pewnie, przełożenia są dosyć krótkie, nie ma tutaj żadnych zakłóceń. Średnie spalanie podczas całego testu wyniosło nieco ponad 8 litrów, dokładnie 8,3. Pamiętajcie, że za oknami jest zima, a większość trasy pokonałem w mieście. Uważam, że jest to przyzwoity wynik, a pojemność baku 45 litrów starczy naprawdę na spory zasięg nawet w mieście. No i właśnie, ten ryk silnika to jest po prostu coś, co bardzo mi się podoba w tym samochodzie. W aucie jest świetne nagłośnienie firmy Bose, ale dość często zdarzyło mi się je całkowicie wyciszyć po to, żeby depnąć mocniej w podłogę i posłuchać tego pięknego brzmienia.
Auto, silnik uwielbia wysokie obroty, co nie oznacza jednak, że w tych niskich sobie nie radzi. I jeżeli chcemy dyskretnie popełzać między 1,5, 2, 2,5 przez miasto, jak najbardziej jest to możliwe. Już od samego początku rozruch mówi, daje nam do zrozumienia, że będzie zapowiadać się świetna zabawa. Nie jest to tylko wyłącznie zapalenie silnika, ale taka delikatna przegazowa.
Okolice 116 tysięcy złotych. No, tyle kosztuje mój egzemplarz testowy z tymi wszystkimi dodatkami, a jest tutaj tego, jak już zauważyliście, naprawdę sporo. Jeżeli dość mocno przeanalizujemy konkurencję, okaże się, że jest to naprawdę atrakcyjna cena. Oczywiście auto nie jest dla wszystkich. Mam 185 cm wzrostu. Głową wprawdzie nie dotykam dachu, ale ja wiem, tam jest niewielki już margines. 190, jeżeli ktoś będzie miał, myślę, że oczywiście da radę pojechać i tak dalej, ale to nie będzie już taki komfort psychiczny. Idealna osoba tutaj to taka 175 cm wzrostu, długie nogi i długie ręce. Pierwsze, co dostrzegłem, kiedy usiadłem w tym samochodzie, to oczywiście, że jest tu może nie tyle ciasno, ale to wszystko nas dobrze trzyma, tak jak te fotele nie wyglądają, ale naprawdę rewelacyjnie trzymają, zwłaszcza w tych zakrętach. Po stronie pasażera tego miejsca jest nieco mniej, a wszystko po to, żeby ten środek ciężkości był jeszcze lepszy. Kierownica nie jest może spłaszczona u dołu, jak to bywa teraz w tych nowoczesnych sportowych samochodach, ale jest na tyle niewielka, że dość pewnie leży w dłoniach i auto czujemy naprawdę dobrze. Nie jest regulowana w dwóch płaszczyznach, zaledwie w jednej, góra, dół, no ale to wszystko po to, wiadomo, żeby zaoszczędzić tych kilogramów.
MX-5 to fabryka radosnych chwil i adrenaliny. Wystarczy nieco zredukować i docisnąć i łykamy każdy zakręt. Dość łatwo wpaść w poślizg, ale także dość szybko można auto z niego wyprowadzić lub też prowadzić w poślizgu. Wady: głośny silnik, ale dla mnie to akurat zaleta. Ciasny, ale ja się mieszczę i nie narzekam. Zalety: plus 100 do frajdy z jazdy, dynamiczny i oszczędny silnik, skrzynia biegów, sportowe zawieszenie Bilstein, atrakcyjny wygląd.
Jeżeli podobał Ci się mój filmik, łapka w górę. Jeżeli podoba Ci się mój kanał, subskrybuj, aby nie pominąć żadnego odcinka. Po całość relacji jak zawsze zapraszam na mój blog strefakulturalnejjazdy.pl. Szerokości.